Więc witam Was wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Daniel Wojtaszewski, mam 27 lat, jestem 27-letnim ojcem, doradcą do spraw przedsiębiorców, autorem książki Rekruter, dzięki której będziecie mogli nauczyć się wielu rzeczy odnośnie tego biznesu, który zaraz Wam przedstawię. Zarobiłem już ponad 1,5 miliona w ostatnich 2 latach w tej branży e-commerce. Jestem doświadczonym praktykiem sprzedaży bezpośredniej. Osiągnąłem z moją narzeczoną kwalifikację Klub 39 w firmie Juice Plus. Jestem najszybszym i najmłodszym dyrektorem w firmie Juice Plus na rynku polskim oraz w firmie Duolife. Mam biznes międzynarodowy w 27 krajach, 3,5-letnie doświadczenie w branży i jestem również właścicielem salonu kosmetycznego Lady Life w Katowicach, a więc również zajmuję się biznesem stacjonarnym. I dzisiaj porozmawiamy sobie o biznesie, który być może, jeżeli na to pozwolisz, będzie mógł zmienić całkowicie Twoje życie. I ja wiem, że to może brzmieć dosyć infantylnie, ponieważ wiele razy już takie rzeczy słyszeliśmy. Weszliśmy dzisiaj w erę internetu, dzisiaj marketing przeniósł się z telewizji do sieci, jest mnóstwo różnego rodzaju biznesów internetowych, jest wiele biznesów, w które nie powinniśmy wchodzić, jak na przykład piramidy finansowe. Jest też wiele biznesów, które mogą całkowicie odmienić nasze życie. I dzisiaj sobie troszeczkę porozmawiamy o tych modelach zarabiania pieniędzy i jaki jest Twój pomysł na sukces, ponieważ mamy dzisiaj kilka tych modeli, ja w większości z nich brałem już udział, pracowałem na etacie w Niemczech, w korporacji akurat nie pracowałem, mam natomiast tam kilku znajomych, pracowałem, mam swój biznes, pracowałem w marketingu sieciowym i otarłem się o franczyzę, a raczej chciałem po prostu w niej uczestniczyć. Natomiast to, co łączy te wszystkie modele zarabiania, to taka jedna rzecz, mianowicie to, że tam to pieniądz jest w centrum, a nie człowiek. I można to bardzo wyraźnie zobaczyć, kiedy pracujesz na etacie, firma, w której pracujesz, po prostu chce zarabiać, ty jesteś tylko narzędziem do zarabiania tych pieniędzy, a więc nie ty jesteś w centrum dla firmy, tylko w centrum jest sam pieniądz. W korporacji jest dokładnie to samo. Często słyszymy o tak zwanym wyścigu szczurów, jedni widzą w tym jakieś pozytywy, inni nie. Natomiast ja mam znajomych, którzy spędzili kilkanaście lat w korporacji i po prostu są tym bardzo zmęczeni i najchętniej by to po prostu rzucili w trzy diabły. Też warto zwrócić uwagę na to, że minęły już takie czasy, kiedy człowiek kończył studia, zatrudniał się w jakiejś firmie, korporacji i tam pracował do końca swojego życia i to korporacja o niego zadbała. Dzisiaj Każdy z tych modeli zarabiania pieniędzy jest nastawiony na zysk, a więc ma być szybciej, taniej, prościej. Jak nie jesteś produktywny, to cię zastąpimy. Zresztą nie ma ludzi niezastąpionych. Można to też zobaczyć w biznesie. Tak jak powiedziałem, sam prowadzę stacjonarny biznes, również mam dwie pracownice i tam również chodzi mi o zysk, tam również w centrum jest pieniądz i tam również człowiek jest tylko i wyłącznie narzędziem do zarabiania pieniędzy. Marketing sieciowy i to jest taka branża, o której sobie chyba dzisiaj porozmawiamy najwięcej, ponieważ to uważam, branża jest niesamowitym biznesem, który całkowicie odmienił moje życie. Natomiast również w tym biznesie się wypaliłem i przestałem go robić, pomimo bardzo dobrych dochodów, pomimo tego, że bardzo wiele mnie nauczył, ponieważ marketing sieciowy uczy nieprawdopodobnych rzeczy, pozwala w nieprawdopodobny sposób przejść od zera do bohatera bez większego wkładu własnego, bez prowadzenia działalności, bez tych wszystkich komplikacji i problemów, które łączą się z prowadzeniem własnego biznesu. A więc marketing sieciowy jest naprawdę niezwykłym biznesem i spędziłem tam kilka ładnych lat, natomiast okazało się niestety, że tam również nie człowiek był w centrum, a pieniądz, nie? Że to pieniądz był w centrum. I można to na przykład zobaczyć pod względem planu marketingowego, był zbudowany tak, żeby przynosił zysk firmie, tak? Ponieważ firma musi zarabiać. Pod względem produktów muszą być to produkty wysokomarżowe, tak? Po co robić na przykład szklane opakowania, skoro można robić plastikowe, szkło się tłucze, jest ciężkie, jest drogie w produkcji, trzeba go dowieźć do klienta, więc paczka jest też droższa, ponieważ jest dużo cięższa. I finanse w takiej firmie branży marketingu sieciowego muszą się po prostu zgadzać i pomimo tego, że mówi się tam często inne rzeczy, no to jednak z czasem jak dojdziesz do pewnych pozycji w takiej branży, no to zauważasz, że na końcu i tak to nie ty jesteś w centrum, a te pieniądze i ten obrót musi się zgadzać, nie? Dlatego ja dzisiaj chciałbym wam porównać marketing sieciowy do soft marketingu i pozornie <clears throat> patrząc na te dwa modele, ktoś może powiedzieć, że to jest przecież to samo. Przecież praktycznie praca wygląda tak samo, pozyskujemy klientów, pozyskujemy partnerów biznesowych, budujemy biznes w podobny sposób i pozornie może się wydawać, że jest to to samo, natomiast to jest dokładnie tak samo, jakbyśmy postawili obok siebie Mercedesa 1.6 w dieslu, a obok C-klasę, a obok takiego samego wizualnie Mercedesa, ale z silnikiem 5.0 AMG. I z zewnątrz te auta wyglądają identycznie, natomiast wewnątrz to jest zupełnie coś innego, są zupełnie inne fundamenty i właśnie to te fundamenty tworzą rezultaty i kierunek, w którym firma idzie. I dlatego ja postanowiłem zająć się soft marketingiem. Pomimo tego, że w marketingu sieciowym zarabiałem bardzo dobre pieniądze, to zrozumiałem, że w długim odstępie czasu nie byłbym spójny z tym, co robię. Chciałbym, żeby moi ludzie mogli się rozwijać, żeby zarabiali bardzo dobre pieniądze, a żeby takie rzeczy mogły się odbywać w firmie, no to firma musi mieć właściwe fundamenty, musi być ten człowiek w centrum, musi być to poczucie bezpieczeństwa i firma soft marketingowa Duo Life jest firmą, która absolutnie bije na głowę wszystkie inne projekty, jakie oglądaliśmy do tej pory. W jakim stylu robimy biznes? Robimy biznes ze sobą, a nie na sobie. Fajne jest bardzo to, że właściciele firmy Duo Life są to ludzie, którzy są bardzo zamożni i którzy zobowiązali się do tego, że będą zarabiać mniej niż partnerzy firmy, nie? I z czymś takim się jeszcze nie spotkałem właściwie w żadnej firmie, ponieważ z reguły to wygląda zupełnie odwrotnie. Tak jak powiedziałem, z reguły robi się produkty bardzo wysokomarżowe, kiepskiej jakości, żeby na nich jak najwięcej zarobić. Robi się plan marketingowy, żeby firma zarobiła jak najwięcej, a nie partner. I to się daje bardzo mocno odczuć. Natomiast w tej firmie wygląda to zupełnie inaczej, dlatego nasze serce po prostu skradł soft marketing i dlatego postanowiliśmy, że poświęcimy swoje życie, żeby się w tej branży rozwijać. I naszą dewizą jest: nie buduj biznesu, najpierw zbuduj ludzi, a potem ludzie zbudują biznes. Zig Ziglar. I to jest coś naprawdę niesamowitego, bo kiedy dajesz innym ludziom wartość, to ta wartość wraca i to spowodowało, że nasza firma może się poszczycić czymś, czego nie dokonała żadna inna firma jeszcze w Europie, mianowicie wzrostem 3700% na przestrzeni ostatnich 5 lat. Jesteśmy firmą renomowaną na giełdzie, która ma wzrosty coroczne 50%, gdzie inne firmy na przykład z innych branż chwalą się tym, że mają, nie wiem, wzrost rzędu 3-4%, to nasza firma wali 50% praktycznie co rok. Jest czymś to naprawdę wspaniałym. Wydaliśmy już ponad 350 samochodów luksusowych marek Mercedes, Land Rover, Jaguar, BMW i z punktu ekonomicznego to się kurczę nie spina, żeby firma w tak młodym wieku, w tak szybkim tempie wydała tyle samochodów. Ze względu pieniądza to się nie spina, nie ma prawa się spinać. Natomiast jeżeli chodzi o człowieka w centrum, to ma głęboki sens i wartość. I to jest coś naprawdę nieprawdopodobnego. Mamy już ponad 300 osób na wysokich stanowiskach, od menadżerów regionalnych do prezydentów, którzy zarabiają pomiędzy 5 tysięcy złotych, a nawet do 400 tysięcy złotych miesięcznie. I teraz słuchajcie, ktoś może powiedzieć, aha, fajnie, nie? Tylko spójrzmy na jedną bardzo ważną rzecz, że niestety dzisiaj jest tak, że większość ludzi będzie miała życie średnie i okej. No niestety tak to wygląda, ponieważ większość ludzi pracuje na etacie i ja się naprawdę nie dziwię, bo otwierając własny biznes tradycyjny zrozumiałem, dlaczego ci ludzie chcą pozbyć się tych wszystkich nerwów i problemów i rzeczywiście wybierają tą formę etatu, ponieważ założenie własnej firmy wiąże się z ogromnymi kosztami, z ogromnym ryzykiem, z problemami, które wychodzą, na które nie masz wpływu, z męczeniem się po prostu z pracownikami, ludźmi, którzy nie dbają o twój biznes, bo to nie ich biznes, a przecież taką pracę jak u ciebie mogą znaleźć zaraz gdzieś indziej. Ja to wszystko zrozumiałem i doszło do mnie, jak bardzo wartościowy biznes mamy, ponieważ ja kiedyś, kiedy pracowałem jeszcze w Niemczech, byłem biednym chłopakiem, który miał wypłatę około 1200 euro miesięcznie, którą właściwie oddawał co miesiąc, ponieważ miałem mnóstwo długów. Chodziłem praktycznie w ubraniach roboczych przez cały dzień po ulicy, oglądałem różnego rodzaju przejeżdżające koło mnie samochody, na przykład luksusowych marek i zastanawiałem się, kurczę Daniel, jak ty właściwie mógłbyś do tego dojść? Jak ty mógłbyś sobie kupić taki samochód? Przecież to jest w ogóle niemożliwe, nie? To trzeba albo ukraść te pieniądze, albo trzeba się urodzić bogatym. No nie ma szansy po prostu, żebym ja się dostał do takich materialnych dóbr. I otworzyło mi oczy właśnie w marketingu sieciowym to, że ten model pokazał mi, słuchaj, ty możesz. Ty możesz tutaj wejść i możesz to osiągnąć. Tutaj nagle furtka ci się otwiera, masz pokazany plan wyraźnie, że ty możesz stać się w 4 miesiące menadżerem regionalnym, zarabiać już 5000 złotych i odebrać luksusowe auto bez dopłaty, którym będziesz jeździł przez rok po ulicy i firma ci za to płaci i jeżeli utrzymujesz poziom, robi to po prostu dalej bez końca. Ty możesz w ciągu półtorej roku, 2 lat dojść do seniora menadżera, zarabiać 10 tysięcy złotych. Ty możesz zostać dyrektorem generalnym i zarabiać, przepraszam, regionalnym i zarabiać 15 tysięcy złotych. Ty możesz to zrobić, niezależnie od twojego wykształcenia, tego co robiłeś wcześniej, tego co spierniczyłeś za przeproszeniem wcześniej, nikt o to tutaj nie pyta. Ba, może się okazać, że twój znajomy kolega, koleżanka, która nie ukończyła żadnej szkoły, już zarabia więcej od ciebie w tym biznesie, nie? No bo my łapiąc tą pracę na etacie, często mamy tak po studiach, że wydaje nam się, że ona nam się należy, my na nią zasłużyliśmy, ciężko na nią pracowaliśmy, ciężko uczyliśmy się kilka lat właściwie za darmo, żeby do niej dojść, nie? A tu nagle jest boom, jest biznes, w którym to nie ma żadnego znaczenia, możesz tu osiągnąć wszystko i możesz zarabiać więcej niż właściciele niektórych wielkich firm, nie? To jest coś naprawdę niesamowitego, więc to taką przede wszystkim wielką rzeczą w tym biznesie jest nieograniczony rozwój i nieograniczone możliwości. I to trzeba przyznać, że słuchajcie, możecie sobie mówić, co chcecie o biznesach sieciowych, ty możesz tutaj wejść i tutaj nikt cię nie zatrzyma, nie powie ci, słuchaj, ty możesz tu zarabiać tylko 3,5 tysiąca złotych, ponieważ w tej branży się tyle zarabia.
Ty nie dostajesz tutaj pieniędzy za godzinę twojej pracy, więc wiadomo, godziny twojego życia są ograniczone, więc pieniądze też by były ograniczone, tylko ty tutaj masz dochód odnawialny, czyli możesz korzystać z tych wszystkich dobrodziejstw, które posiadają ludzie, którzy prowadzą wielkie firmy, zarabianie pasywne, zarabianie razem z innymi ludźmi i posiadanie prowizji z tych ludzi, ale bez tych wszystkich problemów, które trzeba ponosić, kiedy chcesz otworzyć własną firmę, bez ogromnych inwestycji, bez wynajmowania jakichś lokali, wysyłania produktów, tworzenia call center, biura, męczenia się z tym wszystkim, to już wszystko jest, masz gotowy biznesplan, dzięki któremu możesz naprawdę dojść do wszystkiego i stać się naprawdę wolnym człowiekiem. Ale teraz przejdźmy sobie do tego, czym właściwie się zajmujemy, bo zajmujemy się branżą e-commerce. Branża e-commerce jest taką branżą najlepiej rozwijającą się aktualnie na świecie. Dzisiaj zakupy online to jest coś, co robi bardzo wielu ludzi i robi tego coraz więcej ludzi. Po pandemii, którą mieliśmy, a raczej mamy w cudzysłowie, bo ja nie wiem, czy my ją rzeczywiście mamy, to zakupy wzrosły jeszcze bardziej internetowe, co spowodowało nawet, że kilkanaście, nie wiem, empików w Katowicach się pozamykało. I jest to najlepiej rozwijająca się, podsumowując, branża na świecie. Ale teraz w tej branży są jeszcze dwie podbranże, które mają największe przyrosty na świecie. Mianowicie branża Fashion and Beauty, czyli to, czym zajmuje się nasza firma, kosmetykami na przykład, oraz Food and Personal Care, czyli kontrola wagi, zdrowie odżywianie i suplementy, czyli również druga branża najlepiej rozwijająca się na świecie jest również tą branżą, którą zajmuje się nasza firma. I to te dwie branże mają większe przyrosty niż branża mebli, branża gier wideo, branża muzyczna, branża filmowa, branża zabawek, branża elektronik i mediów. Także to jest coś naprawdę niesamowitego i przepraszam Was. I oglądając tak naprawdę, jak wygląda nasz globalny market, tutaj zobaczmy nasz rynek, czyli Personal Care, Beauty and Anti-Aging, to jest właśnie też coś, czym zajmuje się nasza firma, czyli różnego rodzaju na przykład kosmetykami, kremami. To jest rynek warty ponad bilion dolarów. To są naprawdę liczby, które wszystkie inne rynki biją na głowę. I Healthy Eating, Nutrient Weight Loss, czyli zdrowe odżywianie oraz kontrola wagi, to jest 702 biliony dolarów. Razem mamy prawie 2 biliony dolarów, czyli to są te rynki, którymi zajmuje się nasza firma. I co nasza firma zrobiła? Nasza firma połączyła najlepiej rozwijającą się branżę na świecie, czyli e-commerce, zakupy internetowe, razem z dwiema najlepszymi rozwijającymi się branżami na świecie, czyli uroda i zdrowie, i połączyła to w jedno narzędzie, w jeden biznes, jeden e-sklep internetowy, jeden sklep internetowy, dzięki któremu ty możesz zbudować swój własny biznes bez żadnych inwestycji, bez żadnych problemów związanych z prowadzeniem własnej firmy, a właściwie z pewnymi korzyściami, którymi nie może się pochwalić żaden inny biznes, ponieważ ten biznes można budować we własnym domu. I potrzebny jest do tego komputer, smartfon, to oczywiście możesz go budować offline, natomiast ja uważam, jak ja sam swój cały biznes zbudowałem na własnej kanapie, czasami popijając piwo, czasami oglądając Netflixa, tak budowałem biznes i moja praca polegała na rozmawianiu z ludźmi przez Facebooka. Więc uważam, że jest to bardzo prosta praca, jest to praca, którą właściwie każdy mógłby rozpocząć. Oczywiście trzeba się w niej rozwijać, trzeba się nauczyć pewnych rzeczy i to jest oczywiście oczywiste. Natomiast to nie wygląda tak jak na przykład to, żeby zostać dopuszczonym do zawodu jakiegokolwiek wyższego i zarabiać jakieś dobre pieniądze, to często musimy się uczyć kilkadziesiąt tysięcy godzin. I za darmo, żeby w ogóle zostać dopuszczonym do zawodu i zarabiać cokolwiek. Tutaj od razu możesz wystartować, uczyć się i przy tym jeszcze zarabiać. I nasza firma posiada różnego rodzaju produkty, suplementy diety, które stoją w aptekach oraz kosmetyki. I ja nie będę tutaj się specjalnie dzisiaj rozwijał na temat tych produktów, bo mamy szkolenie produktowe, o które możesz poprosić osobę, która Cię tutaj zaprosiła i na pewno je otrzymasz. Natomiast są to produkty, które mają najwyższą jakość w szklanych opakowaniach, są to produkty, które mają wszystkie możliwe nagrody, jakie można mieć. Niektóre produkty są oparte o 4 nagrody Nobla, są produkty z badaniami klinicznymi, są to produkty, nad którymi czuwa Rada Naukowa i są to produkty, które rzeczywiście są atrakcyjne dla aptek, salonów kosmetycznych, fryzjerskich, dla ludzi i te produkty przede wszystkim rozwiązują problemy ludzi. Ja teraz nie będę wam opowiadać historii, ale bo tego typu jest mnóstwo. Na przykład moja mama, z którą ja w ogóle nie gadam o biznesie, bo uważam, że nie powinienem, przy stole w ogrodzie u niej na grillu mówi mi: Daniel, ty musisz mi zamówić ten kolagen i witamina C, bo byłam ostatnio u kosmetyczki i kosmetyczka powiedziała mi, że jeżeli syn pracuje w Duolife, to proszę sobie to zamówić, bo to są po prostu świetne produkty. I to nie była osoba, która zarabia na tym, to była osoba, która po prostu korzysta z tych produktów. Mam fryzjera w Jean-Louis David w Katowicach w Libero, który ostatnio poprosił nas, żebyśmy mu syrop Sanvita dla dziecka dali, bo polecił mu go jego lekarz. Czyli to są tego typu produkty, że ludzie sami je chcą, ponieważ one naprawdę rozwiązują problemy ludzi. Ja widziałem wiele firm, w których naprawdę sprzedawało się shit. Ja widziałem firmy, w których po prostu trzeba wymyślać cuda, żeby sprzedać produkt. Tutaj te produkty są rzeczywiście działające i są to produkty najwyższej jakości, jaka może być. Oraz są to po prostu kosmetyki i są również rzeczy takiego pierwszego użytku, czyli po prostu mógłbyś zamienić swój sklep, w którym na przykład robisz zakupy w Rossmannie na na, nie wiem, żel pod prysznic, pastę do zębów, czy jakiś tam krem do rąk, czy szampon do włosów, to możesz robić zakupy teraz w swoim sklepie DuoLife i pokazywać ten sklep innym osobom. Mamy własne fabryki warte 40 milionów, to znaczy, to sprawia, że jesteśmy bardzo wyjątkowi, ponieważ większość firm działa tak, że skupują produkty z innych firm, a jedynie co tworzą, to swoje etykiety i opakowania, prawda? My natomiast, tak jak powiedziałem, w DNA mamy zapisany człowiek w centrum, pełna jakość, tutaj nie ma żadnych pośrodkowych rozwiązań, chcemy mieć pełny wpływ, najlepszą jakość jaka jest i chcemy mieć pełny wpływ również na cenę naszych produktów, więc posiadamy własne fabryki, posiadamy własną radę naukową, gdzie lekarze, doktorzy tworzą nasze produkty, sami ich używają i poświęcają swoje życie tak naprawdę tej branży i to są ludzie, którzy mają niezwykłe tytuły i oni się pod tymi produktami podpisują i to jest bardzo ważna rzecz, bo ty do tego biznesu wsadzasz swoją twarz i my wiemy, że ty wsadzasz do tego biznesu swoją twarz, dlatego jest wiele różnych ludzi, którzy również wsadza swoją twarz w niewłaściwe biznesy i później tą twarz tracą. Natomiast ten biznes, ta jakość, te produkty to jest zupełnie inny poziom. Mamy złoty standard DuoLife, zero konserwantów, zero GMO, tylko szklane opakowanie. Metoda IHHP to jest specjalna metoda nie pasteryzacji, tylko paskalizacji, czyli robienie produktów w bardzo zimnej temperaturze, żeby te wszystkie wartości odżywcze, minerały i witaminy nie uciekały i zawsze mamy kompletne składniki. Mamy wszystkie tytuły, nagrody, certyfikaty, jakie można mieć, ale tutaj też się nie będę już specjalnie rozwijał, bo to sobie wszystko można sprawdzić na naszej stronie. Bierzemy udział w programie Clean Label, uczestniczymy w programie jako jedna z pierwszych firm w Europie, gdzie pokazujemy pełne etykiety, co się znajduje w naszych produktach, w jakich proporcjach, więc gramy w otwarte karty i się w ogóle nie wstydzimy tego, z czym wychodzimy do ludzi. Tutaj mamy zarząd DuoLife założycieli. To są cztery niesamowite persony, każdy z nich jest inny, każdy z nich jest wyjątkowy. Bartosz Kulikowski był wcześniej odpowiedzialny za zarząd w banku WBK. Jest milionerem, który posiada wiele, wiele nieruchomości. Do biznesu przystąpił, ponieważ bardzo mu się spodobała wizja soft marketingu, którą przedstawił mu Norbert Janeczek. Norbert Janeczek, jak go nazywam czasami takim ciepłym żółwiem po prostu, bo człowiek wygląda na najlepszego pod słońcem człowieka, którego możesz po prostu przyłożyć do rany, jest wielkim wizjonerem. On kiedyś osiągnął bardzo duże rezultaty w firmie marketingu sieciowego, która sprzedawała elektronikę.
Natomiast jego przyjaciel się powiesił, ponieważ tam zarząd po prostu również postawił pieniądz w centrum i robili bardzo złe rzeczy i dlatego Norbert postanowił założyć własny projekt z tą bandą, no, źle powiedziałem, z tą ekipą czworga i stworzyć coś innego, stworzyć soft marketing, gdzie właśnie to ten pieniądz nie będzie w centrum, tylko człowiek, i stworzyli absolutnie wyjątkowy projekt, który właśnie, tak jak Wam pokazałem na początku, bije wszelkie rekordy europejskie, jakie można bić. Mamy własną fundację Żyj Świadomie, kampanię społeczną, to znaczy doktor Kardasz jeździ po całej Polsce i edukuje, daje wiedzę, nasza firma daje wiedzę, edukację swoim klientom i partnerom na temat produktów. Mamy własną infolinię medyczną, gdzie możesz zadzwonić i zadać każde pytanie i twój klient również może tam zadzwonić i dowiedzieć się dokładnie wszystkiego, czego chce. Nie wiem, czy są jakiekolwiek firmy, które mają właśnie taką infolinię medyczną. Ja nie znam. Mamy różnego rodzaju grupy z przemianami, gdzie klienci pokazują fascynujące rezultaty swoich przemian, swoich historii z produktami. Czyli tutaj możemy naprawdę zobaczyć, że nasza firma działa, że nasze produkty działają, pomagają ludziom. To, co sprawia, że jesteśmy wyjątkowi, no, nasze gablotki produktowe nie stoją tylko w aptekach, ale uwaga, stoją też w salonach Mercedesów i w salonach Jaguara. I ja nie znam żadnej innej firmy, która powtórzyła coś podobnego, ponieważ salony Mercedesa i Jaguara również chcą dbać o zdrowie swoich klientów i kiedy klient kupuje nowego Mercedesa lub Jaguara, dostaje zamiast szampana butelkę Duo Life jako paliwo dla kierowcy. Świetny marketing, świetna sprawa. Jesteśmy pokazywani w TVN-ie, w różnego rodzaju programach, w gazetach, najlepszych, właściwie najbardziej mainstreamowych gazetach, jakie były, byliśmy opisywani, pokazywani, stoimy w aptekach, tu mamy akurat zdjęcie apteki i w Libero, w salonach kosmetycznych. Plan kariery to jest to, co omawialiśmy wcześniej. Słuchajcie, tutaj już od pozycji lidera zespołu, przepraszam, już od pozycji kierownika zespołu dostajecie auto służbowe. Od pozycji menadżera regionalnego dostajecie auto służbowe i wycieczkę raz w roku. Od dyrektora macie wycieczkę, dwie wycieczki w roku i jedną na bardzo prestiżowym poziomie. Mnóstwo ludzi odbiera auta, to już Wam pokazywałem. Tutaj akurat pokażę przede wszystkim ludzi z mojego zespołu, bo to jest dla mnie ważne. Oczywiście ważni są dla mnie ludzie, których ja osobiście też znam, więc w naszym teamie jeździ już po ulicach 8 Mercedesów i 1 Jaguar. Więc to jest coś naprawdę fajnego, że jak się zastanowisz, co ten biznes tobie może dać i też co ty dzięki temu biznesowi możesz dać innym ludziom. To jest coś niesamowitego, że dzięki tobie na przykład inni ludzie zmienili całkowicie swoje życie, bo pokazałeś im ten projekt. To jest naprawdę niesamowite uczucie i sprawia, że czujesz się spełniony, że to, co robisz, ma znaczenie.
I różnego rodzaju wycieczki. Jesteśmy partnerem różnego rodzaju drużyn sportowych, mamy mnóstwo różnych influencerów, którzy nas reprezentują. Działamy na Ukrainie, w Rosji, Litwie, Czechach, są tam duże zespoły. Jesteśmy atrakcyjni dla Francuzów, mamy zespół francuski stricte. Jest to firma, która po prostu robi furorę nie tylko w Polsce. Mamy najlepszych ludzi po prostu w branży, którzy mogą cię szkolić i uczyć tego, jak do tego doszli, którzy są pokazywani w mainstreamowych gazetach, czasopismach i którzy po prostu osiągnęli naprawdę wielkie rezultaty i ty możesz mieć z nimi styczność, a jak wiemy, jesteśmy wypadkowo 5 osób, z którymi najczęściej spędzamy czas. Dlatego to jest bardzo ważne. Co by wam tu jeszcze pokazać? Mamy trzy rodzaje ludzi w naszym biznesie. Są to klienci detaliczni, klienci preferowani i klubowicze. Najbardziej powinna nas interesować ta opcja z prawej, ponieważ klubowicz jest to człowiek, który, tak jak brzmi nazwa, jest klubowiczem, ma największe rabaty na produkty i do tego po prostu może budować biznes. Dobra, sprawdźmy, czy coś tu jeszcze mamy Wam do pokazania. System duplikacji, wycieczki, nie, to już chyba pokazałbym Wam normalnie jeszcze stronę internetową, na której byście sobie mogli pooglądać, jak wygląda sklep internetowy, jak to wszystko wygląda, jak można badać i oglądać i monitorować swoje osiągnięcia, za ile będziesz miał awans, ile zarobiłeś w tym miesiącu. To są naprawdę niezwykłe rzeczy, ale nie będę Wam tego pokazywał, bo po prostu technicznie jestem niestety łamagą i moja dziewczyna jest za daleko, a mam 5% baterii. Także myślę, że coś dzisiaj może Wam z tego, co Wam pokazałem, się przydać. Mam nadzieję, że jak najwięcej ludzi z Was dołączy do naszego zespołu i zacznie budować nie tylko swoje finanse, ale przede wszystkim siebie, no bo ten biznes sprawił, że ja na przykład z osoby bez wykształcenia, ponieważ kiedyś zawaliłem wiele spraw, stałem się przedsiębiorcą, który dziś potrafi zarządzać zespołem, potrafi zarządzać sobą, potrafi otwierać biznesy, ryzykować, robić pewne rzeczy, ponieważ tej mentalności nauczył mnie właśnie ten biznes i myślę, że nawet dla samej nauki, edukacji warto do takiego biznesu przyjść i zobaczyć, jak działa, a projekt, który reprezentujemy, jest po prostu czymś wyjątkowym, fenomenalnym i czymś, co może razem z Wami doprowadzić Was do niesamowitych efektów i do wolności finansowej. Oczywiście ta wolność, wiecie, jest taka dyskusyjna, że zawsze tam w życiu trzeba pracować, natomiast można pracować, wiecie, bardzo ciężko za małe pieniądze, a można pracować mądrze za dużo większe i po to właśnie jest, myślę, Duo Life, a to jest tylko jedną z kategorii, którą się ten biznes zajmuje. Także bardzo Wam dziękuję za obecność, bardzo dziękuję Wam, że oglądaliście i życzę Wam wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.